O.
O, i bramka.
Nie no, od razu to nie.
O. Nigdy nie się wybieram, kurwa, tak co roku, a niedługo mi życia zabraknie.
O, ja jeszcze w Krakowie nawet nie byłem.
O. I strzelił bramkę. Znowu dziewiątka znowu leci. Dziewiątka strzeliła bramkę.
A pierdolę.
O,
Nie wychodzi, nie, ani nie ma zmiany krzyżowej napastników. Ciężko, żeby Mirek tak naprawdę tak mocną piłkę dokładnie zaadresował jeszcze pod nogi naszego napastnika.
Będą kolejne zmiany w polskiej ekipie, a teraz mamy sytuację niecodzienną, bo to jest 2-0. Bohater.
Trzeba było. Trzeba było, kurde, nie ma. No ja nie przypuszczałem, że on to puści, kurde.
spalony.
Teraz łapie.
O. Jezus. O kurwa. Patrz, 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 nagrywaj. O kurwa, nagrywaj. Nagrywaj. O.
30.
O. Nagrałeś robię strzelanie?
Tak.
Taki ten bramkarz chujowy jest sobie.
Da, patrz. O, ale teraz jak wyjął.
O kur... No.
O.
O, nie ma.
Oni nie są ostatni tam Macovia?
Nie, nie, nie. Na pewno nie.
O.
Ten sam.
Ja to czekam, tak prawdę mówiąc, tak między nami ja to czekam.
No.
Aż zadzwoni do mnie, wiesz, Szymon, wiesz, Tomasik.
I co on ci powie?
No, że PZPN mnie zatrudnia.
W jakiej charakterze?
No, nie wiem, mogę za nieboszczyka robić.
A. No za nieboszczyka jest nieźle, no. I zaczęły grać, słyszałem od tamtego momentu. No. Aha. A co te boczki tak się wzmocniły, czy... Taka grupa może słabsza, nie? O.
No to
O.
O. O.
Jest. Jak myślisz, był faul teraz?
Nie, nie. O.
O.
O, tak. 32 gol.
Ten.
Połowy. To ludzie przychodzili, ja bym jeździł, wiesz, no to gdzie mi się nie chce przychodzić.
Patrz, patrz. O, przewrócił się.
Grali na głównym, wiesz, na drukarzu głównym. I po tamtym. Dobrze.
O.
Kapitan drużyny Golasa. W pierwszej wojnie światowej największym tym był Pour Lemery. Gering miał ten order.
Kurwa, jakie to...
Na dżinsy go naciął tamtego typa. 40. Ja nogi zawraca. Domowie. Wstyd potem. O, patrz.
Ten Grunwald.
To śpiewali, to śpiewali.
Śpiewać to oni śpiewali rzeczywiście, ale...
To śpiewali.
Bogu rodzice. Nie. Wymordowali wszystkich po kolei jak leci.
No co mieli robić?
Polacy, nie tak było.
Żadnego niepokoju.
A, no coś widziałem.
No krzyczą.
No. O, karny.
Karny?
Tak.
A Unia słuszna.
No to jest za daleko, no. Na taki wyjazd trzeba muszę iść na drugi dzień do pracy, no. O, chłopak już, kurde, niech kończy ten mecz, bo to szkoda.
No i arbiter zakończył się.